Witam wszystkich serdecznie. Zapraszam na film, w którym pokażę Wam system nawadniający, jaki będę robić. Jest to system Hunter z czujnikiem pogody. Akurat mamy, jak widać, deszcz. Rury szlaufu, jakie użyłem, to jest dwadzieścia pięć. Przeróżne złączki z wyjściem prosto albo ze skosem, w zależności jak wychodzą mi te rurki. dziesięć centymetrów. O, jeszcze raz pokażę, dziesięć centymetrów wychodzi. I następnym planem jest zbudowanie czterech sekcji nawadniania. Ja to ułożę, pokażę, jak ja będę robił. Dobrze widać? Dobrze. I tak o. Następne co zrobimy, to może ja pokażę, ja zrobię tutaj takie calowe te sztuki łączone z mufami z, z dwóch stron. Tak mi się będą łączyć sekcje. Oczywiście no ja to później dokręcę wszystko razem. A teraz to bym tego nie skręcił.
Tak to będzie wyglądać. Na końcu jeszcze, yy, znaczy ja to odwrotnie zrobiłem, moment. To ostatnie przyjdzie tutaj. Do, do tego, moment. Do tego przyjdzie taki zawór. No, trochę długie to jest. Ale to nie szkodzi. Przyjdzie taki zawór. Taka redukcja z jednego cala na pół cala i półcalowe wyjście na odpowietrzanie na zimę. A z drugiej strony przyjdzie jeszcze filterek. No, teraz ja to położę. I tak mniej więcej będzie wyglądać cała sekcja. Tutaj zamówiłem niestety złom i będę musiał też jeszcze przynieść yy, mufy. Mufy calowe, żeby to połączyć. No trudno. <laughs> Mogłem kupić od razu przykręcane, no chyba się pomyliłem. Ale w każdym razie jak dołożymy mufy, to będzie to wyglądać w ten sposób. Będzie podłączone do czterech sekcji. No i oczywiście sekcja, w zależności jak będzie wychodzić, będzie podłączona. Może nie. <laughs> I to będzie pierwszy filmik. Na resztę filmików, jak będę to montował, zakopywał, pokazywał wszystko. Zapraszam serdecznie. Jeżeli Ci się podobają moje filmy, subskrybuj kanał, aby być na bieżąco. Pozdrawiam.